To nagranie jest wprowadzeniem do materiałów szkoleniowych z dialogu transformatywnego. To szkolenie powstało jako część większego projektu, który wykonywaliśmy w jednym z miast w Polsce, które potrzebowało wsparcia, jeśli chodzi o rozmowę lokalnej społeczności. I częścią tej inicjatywy było właśnie szkolenie lokalnej grupy facylitatorów. To szkolenie prowadziliśmy razem z Erikiem Clevenem i Judy Saul, dwójką osób, które były liderami, są dalej liderami, jeśli chodzi o budowanie tej koncepcji dialogu transformatywnego wiele lat temu. Spotkali się z praktykami transformatywnymi i właśnie zastanowili się, jak wykorzystać cały model transformatywny do pracy z grupami, ze społecznościami. Sami mają olbrzymie doświadczenie. Eric pracował głównie w temacie konfliktów etnopolitycznych, na przykład w Czeczenii czy byłej Jugosławii. Judy pracowała w Stanach kilkadziesiąt lat, wspierała między innymi właśnie bardzo różne złożone inicjatywy infrastrukturalne, złożone projekty planistyczne. No i właśnie zastanowili się, jak połączyć te swoje doświadczenie z ideami, które od wielu lat już funkcjonowały w obszarze mediacji transformatywnej. I z tego powstała idea dialogu. I może powiem w paru słowach właśnie, czym jest ten dialog transformatywny, czym się charakteryzuje. Oczywiście dużo więcej będzie w samych materiałach. Więc pierwszą rzeczą to jest samostanowienie, które gdzieś to jest kluczowym słowem, jeśli chodzi o inne procesy transformatywne. Tu mamy do czynienia z pracą z grupami, ze społecznościami, więc ogólnie można powiedzieć, że to jest rodzaj procesu, gdzie facylitator wspiera ludzi w tym, żeby sami zdecydowali, kto z kim potrzebuje porozmawiać, o czym i w jaki sposób. Tych decyzji bardzo dużo, ponieważ same procesy są złożone i tym, co czyni dialog transformatywny, to nie to, czy jest struktura, czy nie ma struktury, tylko kto decyduje o tej strukturze. I w przypadku dialogu transformatywnego to my pomagamy ludziom w tym, żeby oni zdecydowali, jaki proces dla nich jest najbardziej właściwy. Często mówimy też o współtworzeniu tego procesu, dlatego że facylitator ma bardzo wiele ról. Jedną z tych ról jest osoba, która proponuje różne opcje procesowe, ale właśnie mówi w sposób transparentny, co może zadziałać, słuchając jakby wielu różnych głosów, czy samych uczestników, czy osób, które są zleceniodawcami danego procesu. Ale tak naprawdę jest to proces współtworzony, gdzie na końcu sami ludzie decydują, jaki proces może zadziałać w ich przypadku. I oczywiście to jest bardzo dynamiczne. To może się zmienić w trakcie, kiedy te rozmowy się zaczynają.
Natomiast właśnie samostanowienie w różnych aspektach jest tą siłą napędową, która powoduje, że ta transformacja może zacząć się dziać w ramach tej społeczności. Jeśli chodzi o transformację, dalej bazujemy, jak w innych procesach transformatywnych, na relacyjnym spojrzeniu na świat i ta jakość kontaktu, interakcji jest dalej kluczowa. Mówimy często o tym właśnie, że konflikt jest kryzysem. W przypadku społeczności jest to sytuacja, gdzie dana wspólnota, grupa na skutek takiego sporu, konfliktu jest sparaliżowana i spolaryzowana. I praca transformatywna właśnie ma polegać na tym, żeby uruchamiać te procesy wzmacniania i otwierania na bardzo wielu różnych poziomach. Poza tym, co na przykład dzieje się w kameralnej mediacji, gdzie mamy taki wymiar wewnątrz danej osoby, co się dzieje, czego ona doświadcza, pomiędzy jakimiś indywidualnymi osobami, mamy cały wymiar wewnątrz danej grupy, która się określa według jakiejś tożsamości na przykład i między danymi grupami. I staramy się dalej wspierać interakcję, jakość kontaktu, tylko monitorujemy to i wspieramy na tych wszystkich poziomach dodatkowych. Natomiast zakładamy, że właśnie wspieranie samostanowienia, takie skupienie na wsparciu jakości interakcji, kontaktu i porzucenie kontroli jest tym, co może powodować, wspierać ludzi do tego, żeby dokonywali tych własnych wyborów i kroków na drodze właśnie, gdzie stają się bardziej otwarci i bardziej mocni wewnętrznie. I to są te kroki, nawet najmniejsze kroki mają znaczenie, które mogą z czasem prowadzić i często prowadzą właśnie do transformacji, gdzie te społeczności od takich właśnie spolaryzowanych, sparaliżowanych stają się bardziej połączone, zaangażowane. I to jest to, co jest centrum procesu, na tym się skupiamy. Resztę decyzji pozostawiając samym uczestnikom. I często szczególnie w takich procesach bardziej otwartych dialogu, gdzie chodzi bardziej o zrozumienie, spotkanie, mniej o jakąś konkretną decyzję czy plan, istotne jest to, żeby po prostu sposób, w jaki ludzie na siebie patrzą, jak się do siebie odnoszą, się zmienił. Niezależnie od tego, czy zgadzają się w jakichś obszarach, czy dalej dzieli ich głębokie różnice zdań, czy sposobu patrzenia na świat. Na tym, żeby zwiększyć pole tego, co jest możliwe. Żeby osoby porzuciły gorsety, które często sami sobie narzucamy albo inni nam narzucają.
Może powiem teraz parę słów o samej konstrukcji szkolenia. Ono się składa z sześciu części. Do każdej części zostały właśnie takie dodatkowe nagrania przygotowane, którymi się właśnie dzielimy z Państwem. Pierwsza część to jest samo wprowadzenie do dialogu, do fundamentów w ogóle modelu, jak to się przekłada na pracę z grupami, jaki jest cel i sam proces, jak wygląda. Dużo też mówimy o systemowym wpływie, który jest bardzo istotny w pracy z grupami, czyli o władzy, kulturze, no i w końcu tożsamości, które są centralnym zagadnieniem. Czym one są, jak bardzo konflikt redukuje nasze postrzeganie tożsamości. Drugi moduł skupia się bardziej na facylitatorze, na celu jego pracy, na wielu rolach, które taki facylitator pracujący z grupami ma. W końcu jak nawiązywać kontakt ze społecznością daną, jak w ogóle rozpoczynać taki dialog. Trzecia część to są transformatywne rozmowy, czyli rozmowy indywidualne, które też są częścią dialogu. Właśnie dialog to nie tylko praca z dużymi grupami, to często cały współtworzony proces, którego częścią są spotkania jeden na jeden, praca z małymi grupami i z dużymi grupami, więc takie spotkanie indywidualne mogło mieć też jakby dużą moc transformatywną, gdzie pomagamy ludziom w podejmowaniu decyzji właśnie, czy chcą w ogóle wziąć udział, kogo ewentualnie zaangażować. Też sprawdzamy podczas tego modułu umiejętności, mówimy o odzwierciedleniu, mówimy o pracy pytaniami, pytaniami niedyrektywnymi. W końcu kolejna, czwarta część to jest praca wewnątrz grup, która jest istotną częścią, czasami lekceważoną, ale bardzo potrafi mieć duży wpływ na to, żeby przygotować daną grupę, która postrzega się bardzo jednolicie, do spotkania w dużej grupie. Okazuje się, że te grupy wcale nie są jednolite i te osoby też potrzebują takiej rozmowy wewnątrz siebie i uzgodnienia pewnych punktów widzenia, zobaczenia też, jak czasami się różnią, jak w ogóle podchodzić, nawiązywać kontakt z inną grupą. Więc to jest też ważny element pracy w dialogu. W ramach tej części też mówimy o podsumowaniu kolejnej umiejętności, którą facylitator wykorzystuje. Kolejnym, piątym częścią jest praca z dużymi grupami, gdzie zakładamy, że bardzo zróżnicowane głosy są obecne. Mówimy też o o takim napięciu pomiędzy prowadzeniem a podążaniem za, bo mimo że podążanie jest centrum, to nie uniknie się z uwagi na złożoność procesu pewnych momentów, gdzie jakby pewne sugestie czy propozycje są ze strony facylitatora, natomiast dalej utrzymujemy te samostanowienie w samym centrum i powstaje takie napięcie, o którym mówimy właśnie podczas tej części. I w końcu mówimy o różnych formach wsparcia otwartego dialogu. I w końcu szósta część to omówienie różnych alternatyw do otwartego dialogu, otwartej rozmowy w dużej grupie, gdzie omawiamy struktury, które mogą być pomocne, różne struktury w takich złożonych procesach, gdzie jest wiele stron i wiele osób zaangażowanych. I w końcu, bo często też takie procesy są, mówimy o tym, jak wspierać proces decyzyjny, kiedy są jakieś ramy, oczekiwania i cele i częścią tego jest proces decyzyjny. Jak on może wyglądać, jak wsparcie w modelu transformatywnym takiego procesu może wyglądać. I to zamyka nasze szkolenie. Mamy nadzieję, publikując te materiały, że po prostu będą jakoś ciekawe, inspirujące, że może inaczej spojrzeć na pracę z grupami. Też one mówią po prostu, jak samo szkolenie jest skonstruowane dla osób, które są zainteresowane. Mam nadzieję po prostu, że będą przydatne w pracy z dużymi grupami, która zarówno jest bardzo wartościowa, potrzebna, jak i po prostu trudna.